Siemaneczko, kochani! <laughs> Co to było? Co to było? Siemaneczko, kochani, z tej strony Sonika, witam was serdecznie ponownie na moim kanale, tym razem Grimace. Nie wiem, co to jeszcze, to jest popularne w Stanach, czy co, ale ogólnie znowu będziemy mieli... Jest! Mamy shake'a! Jest jakiś birthday party, jakieś impreza urodzinowa Grimace? Nie wiem, obczaję sobie, co to jest. Wiem, że to ma być jakiś labirynt i on tam będzie. I mamy uciekać. Drink the shake, okej. No to się napijemy w takim razie. Aha, teraz się drzwi otworzyły, okej. Okej, ale tu jest cie... ciemno, ale to jest straszna muzyka. Ale to jest straszna muzyka. O, mamy drugiego shake'a. Dobra, to było łatwe. Mamy osiem shake'ów do zebrania. Na razie jest łatwo. Ciekawe, co będzie później. Bo się może okazać, że znowu będę godzinę w to grała. Ej, dobra, bo ja przyspieszyłam, jak się napiłam shake'a. A na ile mi taki shake starcza? Dobra, czyli shake was przyspiesza. Tutaj mamy jakieś... Czy tu możemy coś wziąć? Nie. A że tu dwa zebraliśmy, tak? I tu jest nasza kolekcja. No dobra. Ej, fajnie, że tam była taka milutka, fajna muzyczka, a tutaj jest taka... Boże, życie czy śmierć, uciekasz. O Jezu, jaki on jest szybki! On jaki on jest szybki! Czemu on jest taki szybki? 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 Dobra, ale... Mam cały czas skolekcjonowane dwa szejki i nie płaci się y, za to, że umarłeś. Czyli nie jest szansa, że nie stracę y, bobuksów. Boże, ja mam chyba dwieście bobuksów bez kitu. Ojej, ja mam chyba z dwieście bobuksów. Czy on tu gdzieś jest? Znaczy na pewno gdzieś jest, ale dobra, tu jest ślepy zaułek. Chyba że wykrakami za chwilę mnie złapie i będę musiała bobuksy płacić. O Jezu, tam ktoś umarł. Ktoś umarł, ale gdzie? <gasps> Gdzie on jest? Ja coś słyszę. Gdzie coś słyszę? No szybko pij to! Gdzie ja wlazłam? Stresuje mnie ta muzyka. O nie, ja go słyszę. Ja go słyszę. Gdzie ja wlazłam? Te labirynty są coraz gorsze na Robloxie, są coraz ciemniejsze. O Boże, o Boże, o Boże, o Boże. Ja coś słyszałam. No Jezu, jak ci będziesz zatrzymywała, żeby się napić, no to pozdro, nie? My tu jakieś klucze mamy znajdywać. O Boże, gdzie on jest? O Boże, gdzie on jest? <gasps> Przecież ja przez całą tą grę będę zestresowana, jak nie wiem. Czemu on jest taki szybki? Cześć, ziom. Ja tu mam jeszcze klucze jakieś znaleźć, no chyba was... Przecież ja na spawn teraz nie wrócę, żeby wyjść drugim wyjściem ewentualnie spróbować.
Dobra, dobra, dobra. Pi, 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 proszę cię, pi. Nie chcę być przez ziemniaka zabita. A dobrze, dobrze, chociaż, że nie trzeba płacić za powrót do życia. Gdzie ja jestem? Ja mam wrażenie, że ja chodzę cały czas w kółko, nie? Jest duża szansa na to. O Boże. O Boże, on tam gdzieś jest. O Boże, on tam gdzieś jest. Ja, będzie po mnie, będzie po mnie. Napij się jak na... O Boże. O Boże! O Boże! O Boże! O Boże, dobra, jestem tutaj. O, co? Co? Jak ja żadnego klucza jeszcze nie widziałam. Szejki szejkami, ale klucz... O nie. No nie żyję. No nie żyję. No nie żyję. No i fajnie. Eksplo- eksplozywna byłam, wiecie? Byłam eksplozywna. Strasznie wolno jest, trzeba bardzo tych szejków pilnować. Chociaż nie, dobra, pójdę tamtędy. Whee! Nie podoba mi się w ogóle ta muzyka. W ogóle, ale to już chyba wiecie. Dobra, idę tutaj. Nie wiem, Boże. Ślepy zaułek. Przecież ja już tu gdzieś byłam, nie? Na pewno byłam. Tu są te niebieskie drzwi, ojeny. Shake, shake, shake. Bardzo mocny ten shake. Bardzo mocny. Nie wiem, co jest w składzie, ale jest bardzo mocny. Kurde, gdzie ja mam iść? Wejdę centralnie na niego, prawda? Wejdę centralnie na niego. O Boże, on jest gdzieś za mną. No nie! No nie, serio? Naprawdę? Dobra, to idziemy teraz w prawicę. Czy tam ktoś jest? Cześć! Widziałeś gdzieś szejki? Nie chcę słyszeć jego stópek. Nie chcę słyszeć jego stópek, jaki on jest szybki. Fancy coś tam. Czemu stamtąd uciekasz? Mhm. Ciekawe, o nie. O nie. No centralnie na niego wlazłam, naprawdę? Odczep się! Odczep się, weź sobie tamtego. Weź sobie tamtego, odczep się ode mnie, ja się boję. Ja się boję, ja chcę żyć. Ej, słuchajcie, albo ja jestem naprawdę poplątana, albo ten labirynt jest... O, cześć. Czy on może tutaj wejść? Albo ten labirynt jest bardzo, bardzo duży, nie? Dobra, to jest taka bezpieczna strefa, on tu chyba nie może wejść. Czyli ja się sobie mogę tam wejść i się napić, tylko szkoda, że tylko jedna. Jezus Maria, się wystraszyłam. No i gdzie on jest? Nie wiem. Nie wiem, ale ta muzyka mnie przeraża.
Cześć. Yy, napij się jeszcze. Napij się jeszcze, napij, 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 napij. Nie trać, nie trać siły. Nie trać siły w nóżkach. Jeny, jak on mi przed twarzą wyskoczy. O Jezu, kogoś, ktoś został rozpłaszczony. O, to jest jakaś drabina. Ehm, dobra, kochani, słuchajcie, jakby co. Yy, nie jest powiedziane, że ja muszę przejść tą grę, ok? Ustalmy sobie tak. Ja nie muszę tego przejść. Yy, mam najlepszych widzów na świecie. Yy, uciekamy. I moi widzowie są bardzo wyrozumiali i są wspaniali i w ogóle kocham ich całym sercem. Yy, I umarłam. Umarłam! O, jeszcze nie, jeszcze nie. Teraz. I ustalmy sobie, że to jest wersja testowa tej gry, ok? Bo <laughs> nie wiem, czy ja to przejdę, bo na razie żadnego klucza nie widziałam. Yy, a nie chcę robić odcinka czterdziestominutowego, bo wiem, że takich nie oglądacie. Więc robimy rozeznanie terenu na razie, <laughs> ok? Robimy dzisiaj rozeznanie terenu. Gdzie ja mam iść? Nie mam zielonego pojęcia, ja tu mam wrażenie, że już wszędzie byłam. A czym tu? A. A! A! Dobra, czyli my się sami kurczymy. Jak jest ten, okej. Okej, okej. Myślałam, że tutaj jest jakiś kontrol czy coś. Opa. Naprawdę? Naprawdę? Tędy chyba wychodziłam. Ale ja już tam nie trafię. Nie ma opcji, żebym już tam trafiła. Nie no, super w tym lobby. Taka muzyczka, taka tu, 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 taka wiecie, hotelowa winda, no nie, a tu wchodzicie. Dum, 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 dum. Uciekaj, uciekaj przed śmiercią. Ja mam wrażenie, że on tu gdzieś jest, nie? <gasps> Ja mam wrażenie, że on tu gdzieś jest, bo ja kroki słyszę. O nie. Pij tego drina większego niż ty. O nie, on tu gdzieś jest. On tu gdzieś jest. Tu, tu jest, dobra. Czyli chyba trafię tam, okej. Okej, okej, mamy to na razie, mamy to. Tam jest złoty klucz. Jak ja widziałam tylko czerwone i niebieskie drzwi, które nie mam pojęcia gdzie są. Dobra, jeszcze mi daje trochę światła, ale tak? A to ja mam teraz wrócić, no spoko. Yy, ale gdzie jest złoty klucz? Dobrze, że będę go miała. Ej, wiecie ile już bym Robuxów straciła? Wiecie ile już bym Robuxów tutaj straciła? Tragedia. Przecież ja żebym nie miała pieniędzy, nie? Ja już gram dziesięć minut i mam cztery szejki i żółty klucz, który nie mam pojęcia gdzie idzie. Także gratulacje dla mnie. Tu, tu, tu. Ja mam wrażenie, że ja cały czas chodzę w to samo miejsce, nie?
Ja bym chciała jakąś koleżankę. Ja w ogóle nie chodzę po lewej stronie, nie? Jakbym się bała lewej strony. Pi, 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 pi. Szybko, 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 nie zwalniaj, nie zwalniaj! Bo cię wielki ziemniak złapie. Kto to jest ten Grimace? Czy ktoś ma rozeznanie w ogóle? Kto to jest ten Grimace? Czy ktoś o nim słyszał? On jest w Stanach popularny? O nie, on gdzieś tutaj jest. O, no i pozdro. Na, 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 na. Na, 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 pi, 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 pi. Dobra. Bezpieczna strefa, bezpieczna strefa i co jest stamtąd? To są, to są różowe, czerwone, pomarańczowe, nie wiem. Ile jest tych kluczy? Przecież ja już mam połowę szejków, a mam jeden klucz, który nawet nie mam pojęcia, gdzie ma iść. Mhm, dobra, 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 rozumiem. Żółte drzwi, halo? Aha, pozdro. <gasps> Ktoś został splaskowany. No to jest niebieski. O nie, o nie, pi, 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 pi. O nie, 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 gdzie ja mam biec? Gdzie ja mam biec? Ja chyba nie chcę w to sama grać, ja się boję sama w to grać. O, dobra. A, nara, <laughs> nara, ale unik. Szybko, szybko, szybko. Szybko, no, ile czasu można pić? Yy... Serio, ja mam wrażenie, że chodzę cały czas w tym samym miejscu, nie? Hmm. No dobra, to idziemy teraz w drugą stronę. Napij się jeszcze? Ustalmy sobie, że spróbujemy zdobyć wszystkie szejki, a nie klucze, ok? Yy, przynajmniej w tej rundzie, ok? Co nam się uda zrobić, to nam się uda zrobić. Mówię, na razie testujemy grę, ok? Bo ja się boję. Ja jestem ciapa, ja się boję sama grać w takie gry. On tu gdzieś jest. Dobra. Nie no, ja już tam byłam. Ja już tam byłam, już nie mogę tam znowu iść. Hmm. Super, za chwilę centralnie na niego wejdę i się skończy. Mam nadzieję, że audio z gry będzie mogło zostać, żebyście sobie posłuchali tej upiornej muzyki. O Jezu. Eee, że nie będę musiała dodawać wesołej muzyczki w tło. Ale prawa autorskie to prawa autorskie, nie? Tu coś jest, Boże, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
No ja znowu jestem tutaj, nie? Fajnie. Ktoś znowu eksplodował. Pi, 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 pi. To są znowu te różowe czy czerwone drzwi. Jezu, ludzie, przecież tu nic nie ma. Chyba że muszę naprawdę znaleźć te... Chyba że naprawdę muszę znaleźć te żółte drzwi, żeby mi odblokowało... Yy, żeby mi odblokowało kolejne szejki. Ale ja nie mam pojęcia, gdzie są żółte drzwi. W tym jest sęk. Za chwilę się na czacie zapytam. Widział ktoś żółte drzwi? Rip bacon, bo ja nie mam pojęcia, gdzie one są. I co? Nie mogę tu wejść? A no nie. Nie, nie mogę. O Jezu, chyba wy stąd uciekacie skądś, nie? <gasps> Chyba tak. O nie, nie żyję. Nie żyję, no nie żyję. No i fajnie. Ej, nie podoba mi się ta gra. Nie podoba mi się ta gra. W ogóle. W ogóle mi się ta gra nie podoba. Jak tu nic nie ma. Gdzie jest żółty klucz? No i znowu jestem w tym samym przejściu. Jakbym ja jeszcze pamiętała, w którą stronę ja szłam, a w którą nie. O nie. No chyba jaja se robicie. E, pośmiewisko, pośmiewisko, pośmiewisko. Jestem jednym wielkim pośmiewiskiem. Jestem jednym wielkim pośmiewiskiem. W którą stronę ja szłam? Ja szłam w prawo czy w lewo? Nie wiem. Ale tam był jakiś czerwony klucz. Chyba źle poszłam. Chyba źle poszłam. Tam były jakieś drzwi otwarte z czerwonym kluczem. On jest gdzieś centralnie za mną, nie? A ja za chwilę się skitram w majtki. O nie. O nie. Yy. Ta. No tu, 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 tu. Gdzie te były te czerwone drzwi? Gdzie były te czerwone drzwi? Chyba nie tutaj. Jezu, jak one szybkie! Nie! Nie, niech ktoś policzy w komentarzach, ile razy zginęłam, nie? Co mnie pokusiło, żeby w to grać? No pi, Jezu, gdyby jeszcze pili wolniej.
Dobra, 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 dobra. Jeszcze jakbym miała lepsze rozeznanie w terenie. Yy, nie wiem, idę tutaj, gdzie były te czerwone drzwi. Czerwony klucz mi się bardziej przyda niż żółty. Aha, super. Gdzieś na lewej ścianie był ten, ten, o nie. O, la, la, la. No nie, idź sobie, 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 idź sobie. O nie. Idź sobie, idź sobie, idź sobie, idź sobie, idź sobie, idź sobie. No nie! Czemu on się na mnie uwziął? No czemu on się na mnie uwziął? Przecież nie da się tego przejść. Nie, jeszcze raz spróbuję, ale nie da się tego przejść. On jest za szybki, a za wolno y, pijesz ten koktajl. Tego szejka. Ty tego szejka pijesz tak mega wolno, a on już jest tobie na pleckach, już cię drapie po głowie. Przecież on jest za szybki. Nie ma opcji nawet. Co on w ogóle... Jezu! Dobra. Tutaj byłam też. I tu też byłam. Tia. No dobra. No dobra. Nie mam pojęcia w ogóle, w którym kierunku teraz powinnam iść, ale idę. Chciałam znaleźć te czerwone drzwi, nie? Aha, no pozdro. No pozdro, nie wiem, gdzie on jest. Aha, no pozdro. Nie no, kochani, nie da się. Nie da się. Tragedia. Tragedia, przeszliście to? Jeżeli chcecie spróbować, to link do gry zostawiam wam jak zawsze w opisie. Ale to jest jakaś tragedia, to jest porażka. Przecież on jest dużo szybszy niż wy. Czy to tak powinno być? Bo jeszcze wiecie, jakbym biegła takim tempem, to jeszcze na upartego może bym uciekła, chociaż nie sądzę, nie wiem, czy to nie jest to samo tempo. Ale przecież jak ja piję tego szejka, to zobaczcie, ja piję go tak wolno. Aha, on tu chyba gdzieś jest. Dobra, nie no, spróbuję jeszcze raz, ale i, i tak nie przejdę, nie? Ale ja piję tego szejka tak wolno, a on jest tak szybki. No, no nie da się. Pierwszy raz to mówię, ale no nie da się. Musi się dać, skoro jest taka gra, ale no ja nie potrafię. Sorry, ja nie potrafię. Dobra. Fajnie, że widać tylko, jakbym miała czapeczkę, kurczę, z tego, tego, z tej pokrywki od napoju. To jest za dużo ślepych zaułków. To jest za dużo ślepych zaułków, za dużo jest... E, no ej. Ścian bez końca. Ścian bez końca? Dróg bez końca, no.
Dobra, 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 pi, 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 pi. No i teraz spowolniło cię? Czemu ci ten koktajl teraz spowolnił? Ten shake? Nie wiem, jak jeszcze... Czyli ja muszę najpierw spowolnić się, żeby napić się tego drinka. Drinka. Drinka, no comment. Bo inaczej... Nie wiem, gdzie mam iść. Tak, bo inaczej nie wiem, gdzie mam iść. E, bo inaczej, jeżeli będę biegła i się napiję, to on mnie spowolni, no i nie żyje. Ile razy pomarłam? Dajcie znać w komentarzu. Nie no, tra- tragedia. O co chodzi? O co chodzi? Może dlatego właśnie się za odrodzenie nie płaci, no bo kurde, ile to by Robuxów ludzie tracili. Ja nie wierzę po prostu. Dobra, kochani, słuchajcie, dziękuję wam za oglądanie tego jakby y, tragicznego odcinka. <laughs> Dziękuję, że byliście ze mną. Jeżeli filmik w jakiś sposób wam się spodobał, to możecie zostawić swoje komentarze, łapeczki w górę, subskrypcję. Bardzo miło mi to zrobi na serduszku. Dziękuję pięknie za oglądanie i mam nadzieję, że widzimy się następnym razem. To pa pa!